To 6P to jest oczywiście w wielkim skrócie ten sposób działania w dziedzinie gospodarczej, w dziedzinie aktywizacji gospodarczej przede wszystkim gminy, który chcemy zaproponować oczywiście w formie rozbudowanej temu, by zastosowanie tej metody mogło być powszechne, ma służyć także inne przedsięwzięcie, o którym jeszcze będziemy mówić, mianowicie Akademia Samorządowa. Tutaj został zarysowany pewien cykl działania. Program, a więc to, na co bardzo mocno kładziemy nacisk. To znaczy strategie różnego rodzaju, plany o podobnym charakterze, które dzisiaj często leżą po prostu martwe w szufladach, muszą być robione od początku i muszą być żywe. Muszą być różne mechanizmy, które spowodują, że one będą żywe. To po pierwsze. Po drugie, przedsiębiorczość. No to jest ten cel. My chcemy, żeby w każdej gminie na poziomie mini przedsiębiorstw, małych przedsiębiorstw, tam gdzie się to da, także średnich przedsiębiorstw, przedsiębiorczość była uruchomiana. Dalej jest kwestia produktu albo pomysłu na funkcjonowanie. Oczywiście to będzie tutaj szerzej omawiane, ale chodzi o to, żeby każda gmina szukała jakiejś swojej możliwości, jakiejś swojej szansy w tej dziedzinie. Dalej, proszę Państwa, mamy kwestię promocji, no bo trzeba się sprzedawać, można powiedzieć. Trzeba się sprzedawać, trzeba umieć dokonywać tej promocji zarówno na tym małym gminnym rynku, jak i szerzej, czy w pewnych wypadkach dużo szerzej, bo to przecież może być cała Polska, może być nawet cała Unia Europejska, więc olbrzymi rynek. Dalej mamy kwestię popytu, no bo jak ktoś celnie powiedział, kapitał bez popytu jest martwy, a więc ten popyt trzeba budować. I ten mały, i poprzez promocję także ten duży, ten znacznie szerszy. I w końcu jest prawo, to znaczy chodzi o to, żeby instytucjonalizować różnego rodzaju przedsięwzięcia, żeby tworzyć podstawy prawne, także podstawy egzekwowania tych programów, które zostaną przyjęte. Bo z jednej strony mają być te programy egzekwowane na zasadzie politycznej, poprzez te zobowiązania, o których mówimy, kontrakty, ale z drugiej strony powinny być tutaj wprowadzone także elementy prawne. Ale te elementy prawne dotyczą także możliwości tworzenia przedsiębiorstw, zniesienia całej tej wielkiej dolegliwości, mitręgi biurokratycznej, z którą dzisiaj się spotykamy w tych sferach. Krótko mówiąc, Chcemy, by polskie samorządy odrzuciły dotychczasowe sposoby działania, odrzuciły tą metodę, że programy są pisane przez te same firmy i są pisane tak samo dla różnych części kraju, dla różnych, bardzo często różniących się od siebie radykalnie obszarów, żeby tutaj znalazło się pole dla inwencji, dla rzeczywistego działania ku rozwojowi. To działanie musi być z jednej strony programowane i prowadzone z góry przez rząd, ale z drugiej strony równie ważne jest to, co dzieje się od dołu.
Samorząd naprawdę wiele może zrobić dla rozwoju przedsiębiorczości, ale tym głównym celem powinno być zwiększanie zasobności mieszkańców, ale też i zwiększanie wpływów do budżetu. Jak to zrobić? Pierwszym elementem tej polityki powinna być właściwa polityka przestrzenna. Samorząd na poziomie gmin uchwala plany zagospodarowania przestrzennego. To jest moment, to jest miejsce, w którym można w sposób realny, rzeczywisty kształtować politykę, w którym można tworzyć takie mechanizmy, tworzyć takie warunki, które będą wspierały przede wszystkim lokalną przedsiębiorczość. Punkt drugi to jest przygotowanie terenów pod inwestycje. Dzisiaj w wielu samorządach, w wielu gminach brakuje po prostu miejsca, brakuje przygotowanych terenów pod inwestycje. Nawet dla firm, które są gotowe się rozwijać, które są gotowe zwiększać zatrudnienie, które chcą przyjmować ludzi do pracy. Po prostu brakuje miejsca, brakuje terenów, przede wszystkim uzbrojonych. Trzeci punkt to jest moderowanie współpracy między uczelniami wyższymi, które przecież dysponują ogromnym potencjałem intelektualnym, a lokalnymi przedsiębiorcami. Tak, aby ta myśl, polska myśl naukowa, polska myśl techniczna mogła łatwiej wkraczać do przemysłu, mogła łatwiej być wykorzystywana. Tutaj właśnie samorząd może być tym obszarem, tym miejscem, w którym przedsiębiorcy spotkają się z naukowcami. Punkt czwarty to jest przygotowanie kadr dla przedsiębiorców. Tu myślę przede wszystkim o szkolnictwie zawodowym, które zależy od gmin, a przede wszystkim od powiatów. Jesteśmy przed reformą szkolnictwa zawodowego. Trzeba ją w takim stopniu przeprowadzić, tak przeprowadzić, aby rzeczywiście fachowców we wszystkich dziedzinach gospodarczych było znacznie więcej, a już dzisiaj ich naprawdę, naprawdę brakuje. Punkt piąty to jest przyspieszenie, usprawnienie obsługi przedsiębiorców, tej całej mitręgi biurokratycznej, szybsze wydawanie decyzji, szybsze wydawanie uzgodnień. Punkt szósty to jest integracja środowisk lokalnych przedsiębiorców, integracja zarówno wewnątrz, ale też i wypracowanie stałych mechanizmów konsultacji, rozmowy, uzgodnień najważniejszych celów politycznych i potem realizowania ich przez władze lokalne. I wreszcie na końcu odważne, odważne sięganie po przedsiębiorców zewnętrznych, ale takich, którzy przede wszystkim działają w sferze produkcji i przede wszystkim, którzy chcą współpracować z lokalnym otoczeniem, które chcą Wspierać lokalne otoczenie i tworzą naprawdę dobre, zdrowe miejsca pracy.
Obowiązujące prawo określa głównie obowiązki władzy publicznej i samorządowej wobec społeczności lokalnej. Prawo stanowione skupia się jedynie na samorządzie. Natomiast samorządność i jej kształtowanie pozostawione zostaje samo sobie. Zatem dla Prawa i Sprawiedliwości samorządność to prawo obywateli do aktywnego udziału w lokalnym rozwoju, zrównoważonym i trwałym. Samorządność to podstawowa wolność i wartość życia społecznego. Podejmujemy więc dzisiaj debatę publiczną na temat rozwoju samorządności i rozwoju przedsiębiorczości lokalnej. Z niej wyniknie, jak mamy nadzieję, nowa jakość samorządu i samorządności, która będzie miała głębokie i czytelne umocowanie właśnie w prawie.
I nie można stosować obecnej rutyny i tej polityki, którą kiedyś Rafał Matyja nazwał celnie polityką transakcyjną. To znaczy takiej polityki, gdzie tak naprawdę to się załatwia coś z miejscowymi wpływowymi grupami. Tu wybudujemy kawałek drogi, bo tam Wiesio mieszka, więc Wiesio musi mieć drogę do swojego domu. Tu w coś zainwestujemy, bo Kazio ma firmę i musi mieć jakieś zamówienie. No, tak to niestety bardzo często wygląda. Bardzo często jest tak, że na przykład mamy drogę gminną. Ja mam takie doświadczenia, bo ja bardzo dużo jeżdżę po kraju, także bocznymi drogami. I jest kawałek drogi, no, że czołgiem by to trudno przejechać. A później zupełnie dobra droga. Dlaczego? No bo pan wójt w jednej gminie wybudował drogę, a ta sama droga w drugiej gminie jest nienaprawiona. No, muszą wobec tego być wprowadzone takie mechanizmy, tutaj o tym żeśmy nie mówili, ale my postulujemy współpracę między gminami, że jak się zaczyna budować drogę, to ona powinna być budowana w ten sposób, żeby obejmować cały odcinek, który łączy dwie drogi wyższej kategorii. To znaczy, jeżeli to są drogi gminne, to na przykład one łączą dwie drogi wojewódzkie albo przynajmniej dwie drogi powiatowe. Czyli krótko mówiąc, cały ten odcinek powinien być odpowiednio przebudowany, udoskonalony, naprawiony. Chcemy po prostu tą politykę zracjonalizować, a poza tym pani też nie bierze pod uwagę jeszcze jednej rzeczy. Przez samorządy w Polsce idzie połowa środków publicznych. Po części są to środki sztywne, ale po części to nie są środki sztywne. Jeżeli nawet z tych środków, które po prostu są, korzystać z głową, to naprawdę można bardzo wiele uzyskać. My chcemy tutaj po prostu zmiany jakości i proponujemy, jak to zrobić.
Szanowni Państwo, aby coś zmieniło się w Polsce na lepsze, aby nasze samorządy mogły w pełni korzystać z możliwości, istnieje potrzeba uruchomienia tych lokalnych zasobów, które często Leżą odłogiem, których często nie korzystamy, a to są często takie zasoby, które są w zasięgu ręki. Wystarczy po nie sięgnąć, ale aby po nie sięgnąć, trzeba mieć wiedzę, trzeba wiedzieć jak to zrobić. Dlatego my, Prawo i Sprawiedliwość, uruchamiamy Akademię Samorządności. Akademię Samorządności, gdzie będziemy dyskutować o tym, jak zrobić to, aby te 6P wprowadzić w życie, aby dzięki tym zasadom naszym mieszkańcom, mieszkańcom naszych wsi, miast, miasteczek żyło się lepiej, aby samorządowcy w pełni wykorzystywali szanse, jakie daje im życie.